Witam serdecznie, widzowie. Wróciłam właśnie z siłki. Byłam na Nowej we Wrocławiu. Hasta la vista czy coś takiego. No i powiem tak, że wolę tą moją w Świnoujściu, ale nie było źle. 15 minut od Katarzyny, czy tam 20 spacerkiem. A że troszeczkę się rozpadało, to później Katarzyna po mnie przyjechała. Przy okazji weszłam do Lidla, bo tam pod tym, blisko siłowni był też Lidl i ona właśnie tam na mnie czekała. I zrobiłam mini zakupy jeszcze. Trzy serki wiejskie, dwa takie serki malinowe i serek waniliowy. Bo będziemy robić później jakieś naleśniki albo placki. Wczoraj byłyśmy na rynku i kupiłyśmy dużo świeżych owoców, jakieś truskawki, borówki, więc się przydadzą. Oliwa czosnkowa przyda się do obiadu, bo już mamy końcówkę. Kurczak wędzony. I dwie cukinie również do obiadu. Mam też kaszę gryczaną, więc plan jest taki, żeby zrobić właśnie kurczaka z warzywami, może trochę w curry i właśnie z kaszą gryczaną. No ale to zobaczymy, jak wyjdzie. Na razie weźmiemy się za śniadanko. Prawie równo. Garnik się nagrzał? Nagrzał. A. Zrobimy sobie serek wiejski z pomidorami do tego. Mamy nawet pięknego, świeżego pomidora z targu. Poszliśmy tam, mimo że lało. Proszę nie marudzić tam. Masz teraz, zobacz, jak ładnie w lodówce. Warzyw, owoców. Katarzyna tutaj tylu warzyw i owoców to nie miała, odkąd tu mieszka. Patrzcie w ogóle, jaką bluzę sobie pożyczyłam od Katarzyny. Hard Rock Cafe New York. Mówiłam, że ja będę od niej brać większość ciuchów, tu jak tu będę. Dobra, mój serek wiejski. Ten jest mój ulubiony, bo nie ma tego płynu tak dużo w środku. Superancki jest, polecam spróbować. Nawet jak nie lubicie serka wiejskiego, to myślę, że ten polubicie. Zestaw taki mało instagramowy, ale jaki dobry. Brakowało mi takich śniadań. Także idziemy zajadać. Katarzyna też już sobie zrobiła. Pooglądamy sobie, nie wiem co oglądamy, a Ukryta Prawda leci. Także obejrzymy sobie Ukrytą Prawdę, zjemy śniadanie i zobaczymy, co będzie dalej. Ale pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Koło Lidla był też maczek i Katarzyna mi załatwiła kawę. Miło. Dzięki, Katarzyna. Ona ma swojego Red Bullka, a ja mam kawusię. To jest czarna, bo mleko owsiane mamy tutaj jeszcze jakieś na chacie. Zią, ciemno tu. Irytuje mnie ten bucik. Dzisiaj outfit cały na czarno, skórę założyłam, ale mikrofonik różowy jest dla balansu.
Jak możecie się domyślić po tym wstępie, już nie jestem we Wrocławiu. I powiem tylko tyle, że vloger to ze mnie słaby, bo przez ten cały mój pobyt tam nie nagrałam absolutnie nic. No. Materiał, który widzieliście przed chwilą, to jest dosłownie wszystko, co mam. Także no nie poszło mi najlepiej, ale za to spędziłam super czas z siostrą. Był dosłownie jeden dzień, kiedy nie padało, także nie za wiele mogłyśmy robić, ale no nie narzekam, no bo ja tam pojechałam głównie, żeby spędzić z nią czas. Wiadomo, że lepiej byłoby gdzieś wyjść niż tylko siedzieć w mieszkaniu, no ale jest jak jest. Wróciłam już do Świnoujścia i przyznam wam się szczerze, że odkąd wróciłam, to jakoś mam tak mniej motywacji do nagrywania, bo mam wrażenie, że nie dzieje się za wiele takich interesujących rzeczy, no bo jednak jak jestem w Nowym Jorku, to mam wam coś ciekawego do pokazania, czy nawet taka moja codzienność jest no nieco bardziej ciekawsza niż jak jestem w Polsce. Szczególnie, że w moim mieście to nie za wiele się dzieje, no ale to nic. Dzisiaj jest niedziela i ja żadnych planów nie mam, więc sobie postanowiłam zrobić takie generalne porządki w pokoju. Zobaczymy jeszcze, jak mi to pójdzie, ale na pewno bardzo chciałabym ogarnąć szafę, bo to, co się tam dzieje. Wszystkie ubrania, które rozpakowałam z walizki, jak wróciłam ze Stanów, no to wrzuciłam tam i no to się aż prosi o posprzątanie. I przy okazji chciałabym też przejrzeć trochę te ubrania i odłożyć parę rzeczy na sprzedaż na Vinted, bo już jakiś czas temu wam mówiłam właśnie na Instagramie, że chciałabym zrobić małą wyprzedaż i w końcu mam na to czas, więc chyba tak właśnie zrobimy. A z takich ciekawszych rzeczy, co wam mogę jeszcze pokazać, to zamówiłam też zdjęcia. Ja zawsze je zamawiam ze strony Photoboom, bo oni tam robią właśnie fajne takie mniejsze rozmiary, a ja potrzebuję ich do mojego notesu z podróży. Prowadzę taki właśnie zeszyt, notes, coś w tym stylu, taki jasno-różowy. I wklejam tutaj właśnie jakieś zdjęcia z podróży, naklejki, jakieś ulotki. O tak to się mniej więcej prezentuje. I przez to, że teraz długo mnie nie było w domu, no to mam trochę zaległości, ponieważ ostatnio co tutaj zrobiłam, to jest Baku, Azerbejdżan. A jak możecie zobaczyć, byłam tam w kwietniu 2024, więc jeszcze przed maturą. No i w końcu właśnie miałam chwilę, żeby też usiąść i powybierać zdjęcia, ponieważ miałam tak. Po pierwsze zrobiliśmy wycieczkę samochodem i tam chyba z 5 różnych państw zwiedziliśmy. Jakieś Włochy, Liechtenstein, San Marino, Monako. Generalnie trochę tego było. Później w sierpniu byliśmy na Bermudach. No i najnowsze co mam, to właśnie Gwatemala i Salwador. Tutaj mam na przykład takie moje z Bermudów właśnie. Ja uwielbiam zamawiać na tej stronie, bo po pierwsze szybko przychodzą te zdjęcia, jakość jest bardzo fajna i też nie są jakieś najdroższe. Tutaj jeszcze takie rodzinne mam. A oprócz tego, no bo tak jak wam przed chwilą pokazałam, wklejam też tam jakieś bilety lotnicze, czy właśnie wejścia do muzeów, takie pierdoły. No to tutaj mam właśnie całą szufladę takich rzeczy. Jakieś mapy, tu jeszcze z Waszyngtonu w ogóle, też byliśmy w sierpniu. Co my tutaj mamy? O, jakaś naklejka z San Marino, więcej map. No ogólnie trochę tego jest. Także dzisiaj skupię się na sprzątaniu pokoju, a właśnie to sobie zostawię już na jutro raczej. Bo obstałem, że zejdzie mi na tym cały dzień. Tutaj sobie nawet już też przygotowałam taką mini rozpiskę właśnie wszystkich tych wyjazdów po kolei. No bo w czerwcu tam mówię, zrobiliśmy kilka państw, kilka różnych miast nawet. Więc żeby o niczym nie zapomnieć i wszystko zrobić po kolei, no to musiałam to gdzieś spisać. Bo inaczej byłoby ciężko to ogarnąć. Ostrzegałam, że nie prezentuje się to najlepiej.
Idziemy na siłownię. Tak, to jest plan. 6:34, więc nieco później niż zazwyczaj chodziłam, no ale tutaj niestety moja siłownia otwiera się dopiero o 7, więc za bardzo nie mam wyjścia. Dzień dobry, piesku. A, okej. Ja już wróciłam, ogarnęłam się, przebrałam i teraz jadę z mamą poogarniać trochę rzeczy na mieście. Także oczywiście zabiorę was ze sobą, zobaczę, ile uda mi się nagrać, bo w Polsce jeszcze tak za wiele nie nagrywałam i jeszcze trochę mnie to stresuje, ale muszę się zacząć przyzwyczaić, bo inaczej z vlogowaniem to będzie ciężko. O. Podkradam sobie w ogóle od mamy cały czas jakieś perfumy, bo swoje wszystkie zostawiałam w Nowym Jorku. Dzisiaj testujemy sobie taki zapach. Bardzo polecam. Pachnie przepięknie. Dobra. Wychodzimy z tego domu. No i która? Przystanek numer 1, truskaweczki piękne, cudowne. Będą na obiad. 18 zł za kilogram. Szału nie ma, nie jest najlepiej. Może kiedyś będzie. We Wrocławiu ostatnio to po 11 były. Teraz pewnie jeszcze mniej. O, Krzysiu dzwoni.
No. Byłyśmy po truskaweczki i ten, jedziemy teraz do centrum na razie, nie?
Chcesz parę truskawek? Możemy ci przywieźć.
Nie, nie, nie.
Jakieś nowe te chyba. Kolekcje takie morskie. Takie słodkie do espresso. Ładne. Tylko że ja espresso nie piję. Ten talerzyk ładny. Taki różowy ze złotą ramką. Tu jeszcze większy. A tam są jakieś pościele. A tutaj takie lusterko, jak mam w Stanach, tylko wersja mini. 129 zł. Tylko mało lampek ma. Jest wisienki? Ostatnio ktoś się schował chyba. Ale możemy jeszcze do tego zejść, do Home and You jak coś. Potrzebuję nowej pościeli, jak Kylie przyjedzie. Bo chcę, żeby było ładnie. Ale zejdziemy jeszcze może do Home and You w takim razie. W ogóle nikogo nie ma w tym sklepie praktycznie. Nice. Taką wybrałam. Jest cała biała i ma takie beżowe jakby kwiatki na całości. A drugą mamy w takie małe kwiatki. Taki zestaw. A teraz jest w ogóle promocja, że jak bierzecie jedną rzecz, to druga jest za 10 zł. Tutaj, o, z tyłu nawet widać. Dlatego właśnie bierzemy dwie pościele. Ale ładnie pachnie popcornem z kina. Zmiana lokalizacji. Przyszliśmy do Iska po nową kołdrę. Bo tak jak mówiłam, Kylie do mnie przylatuje w połowie sierpnia, więc musi mieć w czym spać. Tutaj też jakoś tak dziwnie pusto.
Niby nic jeszcze nie ogarnęłyśmy, a już z 1,5 godziny nam zeszło. Dawno w ogóle nie byłam się tak pokręcić po sklepach. My mamy nową pościel, nową kołdrę, truskawki. Zaraz jedziemy jeszcze do Lidla na jakieś zakupy, bo trzeba trochę uzupełnić zapasy. A później muszę zacząć montować tego vloga, bo jest godzina 12, a na 16 powinnam mieć gotowy film. Zrobimy zapas moich ulubionych serków wiejskich, bo zużyłam już wszystkie. Są te, które wam pokazywałam jeszcze u Katarzyny we Wrocławiu. I moje ulubione. Teraz do domu. Taka czarna chmura, jakby miało padać. Dobra widzowie, wróciłyśmy już teraz. Czas na haul zakupowy, bo jak żeby inaczej. Po pierwsze, najpierw byłyśmy na targu. Mamy całą kobiałkę truskawek. Tu 2 kilo było, nie? No, lekko ponad 2 kilo. I również lekko ponad 2 kilo pomidorków koktajlowych, ale to już z Lidla. Cały taki koszyczek, kartonik, bo u nas pomidory dosyć szybko schodzą przeze mnie. Oliwki. Tydzień grecki w Lidlu jest. 5 cukinii. Wafle naturalne. Raz, dwa i trzy. Również szybko u nas schodzą. Ser z oliwkami. Hummus na kanapki. Makaron ryżowy. Z warzyw jeszcze mamy dwie papryki. Moje serki wiejskie. Jeden, dwa i trzeci. Idealnie na 3 dni. Cukier waniliowe. Również 3 sztuki. A jeszcze dwa takie serki wiejskie, ale to moja mama sobie wzięła. Ona je lubi. Znaczy ja też je lubię, ale wolę te moje. Jogurty naturalne bez laktozy. Taki serek. Brzoskwinia marakuja. I ostatnie dwa opakowania jajek. Także takie zakupy właśnie z Lidla. Ale jeszcze mam jedną fajną rzecz wam do pokazania. Weszłyśmy też na chwilę do Kika i mam nowy talerz. Taki różowy. Chciałabym go zabrać sobie do Stanów, ale myślę, że to nie będzie najmądrzejszy pomysł, ponieważ dosyć ciężki jednak jest, ale bardzo ładny. Siema, piesku.
Cześć.
O. Pierwsza pościel jest taka biała, beżowe kwiatki, a druga biała w kolorowe kwiatki, takie mniejsze. Ja wiem, że trochę randomowy ten vlog wyszedł, no ale mówię, ani nie miałam za bardzo weny na nagrywanie, ani nie bardzo miałam co nagrywać w tym tygodniu wyjątkowo. Jest 13, także ja muszę się streszczać, żebyśmy się wyrobili na 16 z tym filmem. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. I to jest w ogóle pierwszy vlog, który będzie aż tak na bieżąco, bo jest poniedziałek i w poniedziałek go dodaję. Także życzę wam miłego dnia, wieczoru. Zależy, kiedy to oglądacie. I widzimy się w kolejny poniedziałek, tak jak zawsze. Bye!